Wróbel z przodu, Wróblewski z przodu, piękna ryba, bardzo dobra linia. Z tyłu Trojanek. Dobra linia, oj, dogania, dogania, stara się atakować, byle nie przesadził. To bardzo ładna linia zawodnika z przodu, dobry atak. Dużo dymu. Zaraz będziemy mieli werdykt. Mała przewaga dla zawodnika jadącego z przodu, dla Wróbla. Trojanek owszem atakował, aczkolwiek było to tylko w jednym miejscu. A zawodnik jadący z przodu jechał idealną linią. Praktycznie zaliczył wszystkie klipy, zonę. Pięknie dohamował na agrafce tej ostatniej, na zawrocie. Przejechał blisko słupków, nie popełnił żadnego błędu. Trojanek stracił dystans na wejściu, potem raz zaatakował, dlatego nie ma dużej przewagi, a mała przewaga dla Wróbla. Od razu widać, kto wygrał kwalifikacje. Wróbel jedzie idealną linią, naprawdę. Teraz Wróblewski będzie jechał z tyłu przed Trojankiem. Trojanek będzie... Oj, coś się stało. Jest dobrze, jest, jedziemy. Oj, będzie chyba poza torem.
Kto?
Tak, zawodnik jadący z przodu wypadł z toru, zawodnik jadący z tyłu próbował. Świetnie skopiował, też wypadł, aczkolwiek liczy się błąd pierwszy. Pan Wróbel przechodzi dalej. Na briefingu mówiłem zawodnikom, że jeżeli zawodnik z przodu będzie jechał złą linią kwalifikacyjną, to pomimo tego zawodnik z tyłu musi kopiować jego przejazd, co zrobił Wróbel i też wypadł z toru. Skopiował idealnie.
Picie mi daj, tata mi daj.